Dzień dobry, ja się nazywam Anna Wittenberg i pracuję w Dzienniku Gazecie Prawnej. Zajmuję się nowymi technologiami, wcześniej przez lata pisałam też o edukacji, więc dzisiaj mam dla was prezentację, która łączy te dwa tematy, bo technologii bez edukacji, jak za chwilę będziemy rozmawiać, praktycznie nie ma. Dzisiaj jest taki specjalny dzień, bardzo, znaczy specyficzny, 1 września. I nie chodzi mi o to, że mam dwie wolne ręce, bo wysłałam moje dzieci do przedszkola i mogę tu przyjść bez nich. Tylko chodzi mi o to, że 84 lata temu zaczęła się druga wojna światowa, która polegała między innymi na tym, że po niej Polska miała zniknąć kompletnie z mapy. Mieli też zniknąć Polacy jako naród. Jesteśmy teraz te 84 lata później i jesteśmy narodem, który ma odwagę zadawać sobie, nie tylko, który odzyskał swoje miejsce na mapie, który jest w NATO, jest w Unii Europejskiej, jest szanowanym partnerem na świecie, ale też ma odwagę sobie zadawać na przykład takie pytania. Czy my możemy, czy Polska może znaleźć się wśród 10 najbogatszych krajów na świecie? Takie pytanie zadał wczoraj Miron Mironiuk, CEO Cosmos AI, to jest taki startup, który zyskał wycenę 2 miliardów złotych. Miron wrócił do Polski, właściwie przyleciał do Polski, bo chce robić chce uczyć dzieci programowania, chce, żeby Polska wprowadziła program nauki programowania powszechny dla każdego dziecka. I dlaczego, więc on o tym też wczoraj przy okazji startu tego programu opowiadał. I co on uważa, że dlaczego właściwie my możemy sobie takie pytania zadawać? Czy my mamy diamenty? Nie. Czy my mamy złoto? Nie. Czy my mamy wielki przemysł? Nie. Ale mamy ogromne zasoby i te zasoby to są programiści. To jest kapitał ludzki, to są potencjalni pracownicy, którzy mogą się wpisać w ekonomię przyszłości. Miron podawał taki przykład medali zdobytych na najważniejszym programistycznym konkursie na świecie. Kiedy patrzymy w tę statystykę po prostu, Polska nie jest na pierwszym miejscu, ale jeśli policzymy ją w podziale na miliony mieszkańców, no to okazuje się, że Polska wygrywa, że Polska wyprzedza Stany Zjednoczone, Rosję i Chiny. Zrobiłam błąd na prezentacji, w Chinach powinno być 400 medalu na milion mieszkańców. Także on uważa, że to jest nasze złoto. Ale nie tylko on. Jak zobaczycie sobie na ranking zrobiony przez HackerRank, Polska ma trzecich najlepszych programistów na świecie. Oczywiście możemy nie wierzyć w te liczby. Ja też jestem zawsze sceptyczna w stosunku do danych, ludzi, którzy je przygotowują i którzy je podają, wiadomo, dane można różnie interpretować. No ale sceptyczne nie są Wielkie firmy technologiczne. Sceptyczny nie jest Google, który wykupił tutaj budynki. Sceptyczny nie jest Intel, który buduje fabrykę półprzewodników. Sceptyczny nie jest Microsoft, który odpala tutaj swój region chmurowy. Sceptyczny nie jest Netflix, który tutaj buduje swoje biuro. Sceptyczny nie jest TikTok i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc zagraniczne spółki technologiczne też wierzą w to, że my mamy świetny, świetny potencjał, żeby tutaj się rozwijać. Myślę, że również polski rząd to rozumie, można ich różnie oceniać. Natomiast to, co jest faktem, za chwilę każdy czwartoklasista dostanie swojego laptopa. To jest program, który kosztuje miliard złotych ponad. Miliard złotych wydajemy na laboratoria przyszłości. To są takie pracownie komputerowe zaawansowanych technologii, drukarki 3D i tak dalej. Podłączamy szkoły do internetu, podłączamy je do szybkiej sieci. Chcemy rozprowadzić szybką sieć po salach. Więc robimy to wszystko. Ale pytanie, które można sobie zadać, to jest skąd ci dobrzy programiści się wzięli? Znaczy skąd my ich mamy? I na to pytanie odpowiadają oni sami. Nie wiem, czy ich znacie. Ten na dole to właśnie Mironiuk, o którym przed chwilą mówiłam, który wprost mówi, że bardzo wiele zawdzięcza szkołom publicznym, że jak był malcem, chłopcem, jego rodzice nie byliby w stanie zapłacić za zajęcia dodatkowe, <laughs> a on siedział w szkole od 7 do 17 i brał we wszystkich udział, a jego rodzice nie zapłacili za to ani złotówki. Wojciech Zaremba, jego pewnie znacie lepiej, bo on jest z OpenAI. Jak przyjechał tutaj do Polski Sam Altman, on występował na scenie na Uniwersytecie Warszawskim i z tej sceny mówił, że jest wdzięczny, bo tylko polska edukacja pozwoliła mu zajść tak daleko. No i teraz to, że mamy dobrych uczniów, dobre wyniki, to może być dowód anegdotyczny, nie? Ale jak zobaczymy sobie wyniki PISY, czyli Międzynarodowego Badania Umiejętności Uczniów, to okaże się, że polscy uczniowie zdecydowanie przewyższają średnią OECD i to we wszystkich kategoriach, w czytaniu, w matematyce, w naukach przyrodniczych. Ale to nie jest koniec, bo moim zdaniem dużo ważniejsza niż sama średnia, która jak zwykle niewiele mówi, jest ta część wykresu, która pokazuje, że nasi uczniowie, że my mamy bardzo dużo uczniów, którzy są bardzo dobrzy. Znaczy, jak podsumowuje się wynik PISY, to wrzuca się uczniów do różnych koszyków umiejętności. I my mamy 21% polskich uczniów osiąga najwyższe wyniki z co najmniej jednej tej kategorii. Zobaczcie, mamy bardzo mało uczniów, którzy zostają z tyłu, którzy z tych kategorii dostają niskie wyniki. I przez lata dla nas wzorem była Finlandia. Pewnie znacie takie hasło, że nasza polska edukacja powinna być taka jak fińska, bo tam jest przyjaźnie, tam się dobrze uczy, tam są dobrze opłacani nauczyciele.
Uczniowie mają wysokie wyniki. No i zobaczcie, możemy teraz zagrać w 10 różnic różniących te obrazki. Włożyłam tam fińską bibliotekę, żeby było widać, że coś się zmieniło, bo my byliśmy dokładnie w tym miejscu, w którym była Finlandia. Tu jeszcze wrzuciłam jedno badanie, które pokazuje, że w samych umiejętnościach komputerowych polscy uczniowie byli bardzo dobrzy. I też to obrazuje, że staramy się nie zostawiać ludzi z tyłu. Takie dzieci, które nie umieją włączyć komputera niemalże. Zobaczcie, prawie ich nie ma. Spójrzmy na Tajlandię, Turcję, Chile. Ich jest tam mnóstwo. Po prostu dzieci zostawionych z tyłu. No i teraz. To było kiedyś, a w 2019 roku przychodzi takie badanie TIMSS i przychodzą jego wyniki. No i okazuje się, że wyniki polskich uczniów spadły. Można by sprawdzić dlaczego. Ale Polska nie prowadzi badań edukacyjnych, które mogłyby odpowiedzieć na takie pytania. A jeśli je prowadzi, to nie ujawnia szeroko ich wyników. Więc nic mi o nich nie wiadomo. Badania międzynarodowe, takie jak PISA, były przełożone z powodu pandemii i nie można było po prostu ich zrealizować. Wyniki PISY będą dopiero w kolejnym roku. No i teraz moglibyśmy oczywiście sięgnąć do egzaminów zewnętrznych, nie do egzaminu ósmoklasisty, do matury. Zawsze się podaje taką średnią wyników albo ile uczniów zdało. No tak, tylko one zmieniają się co roku i nie można ich porównywać, bo CKE może po prostu zmienić ich trudność i nie ma żadnego, jakby ich porównywanie nie ma żadnego sensu, więc my nie mamy żadnego miernika, żeby dowiedzieć się, czy polscy uczniowie wiedzą coraz więcej, czy coraz mniej. Ale Warszawa zamówiła takie badania i okazało się, zamówiła je w ubiegłym roku, była prezentacja tych wyników, no i okazało się, że polscy uczniowie, że warszawscy uczniowie faktycznie umieją mniej niż wskazywałyby na to dotychczasowe wyniki. To taka metodologia tego badania polegała na tym, że przetestowano, badacze założyli na podstawie badania PISA, które pokazywałam przed chwilą, ile polscy uczniowie, jakie powinni mieć wyniki polscy uczniowie, a następnie przeprowadzono analogiczne badanie na warszawskich uczniach. No i proszę, <clears throat> zobaczcie, porównajcie oczekiwany przez badaczy poziom, czyli to, gdzie według PISY my powinniśmy być i to, gdzie są uczniowie. Oczywiście można powiedzieć, że to jest Warszawa, że to jest Trzaskowski i że oni to zrobili złośliwie, żeby coś udowodnić rządowi, ale co prawda nie da się porównywać takich wyników surowych testów ósmoklasisty i matur, ale można zajrzeć w rozkłady wyników. No i to jest rozkład wyników z języka angielskiego. I my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że to tak wygląda. Pewnie trochę dziwnie, bo raczej byśmy oczekiwali, że to będzie tak, że najpierw tak troszkę jest takich, co nic nie umieją, nie? Potem ta górka sobie rośnie, no bo średnich powinno być najwięcej. No i potem są te niskie wyniki tych najmniej najlepszych. No ale to nieprawda, przynajmniej dla języka angielskiego. I dlaczego to tak wygląda? Ano dlatego, i mówi to sama szef Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, że angielski jest językiem, którego się douczamy, jest przedmiotem, którego się douczamy poza szkołą, w który rodzice inwestują pieniądze, więc te testy ósmoklasisty dla dużej części uczniów takich doinwestowanych są po prostu za proste. No ale nie można zrobić trudniejszych, bo mamy podstawę programową, czyli jakieś minimum, nie, które muszą wszyscy uczniowie opanować. Więc mamy dużo tych najlepszych, potem liczba średnich się zmniejsza, no i mamy ten taki ogonek uczniów, w których mało kto inwestuje, których rodziców, nie wiem, nie stać na prywatny angielski. Oni zostają z tyłu. Dlaczego pokazuję to, jeśli mówimy o wynikach z matematyki, nauk przyrodniczych i programistach, o co chodzi w tej całej historii? Ano o to, że wyniki egzaminów ósmoklasisty z matematyki zaczynają pokazywać, że w matematyce dzieje się dokładnie to samo, co w angielskim. Zobaczcie, 2019. Trudne, dla większości uczniów matma jest trudna, zawsze tak było. Więcej jest dzieciaków, które mają słabe wyniki, nie? Tak jest w 19, 20, 21. No tu jest więcej słabych, więc pewnie CKE zrobiła trudniejszy test. Ale w 2022 wykres kompletnie się zmienia. Dziwne. W 2023 to się potwierdza. Dziwne. I znowu, można tutaj dużo, dużo spekulacji, szukać wielu spekulacji, ale też jak rozmawiałam z szefem Centralnej Komisji Egzaminacyjnej Marcinem Smolikiem, to on mówił, że mają takie podejrzenia, że to po prostu jest efekt doinwestowania uczniów. Może być efekt tego, że też obniżono wymagania egzaminacyjne i dla części uczniów po prostu ta matma już była za prosta, ale na pewno jest też pewien efekt tutaj tych korepetycji. Czyli moim zdaniem to już pokazuje zmianę w systemie, która nas czeka, ale takich jaskółek zmian jest więcej.
To jest badanie CBOS, które robi co roku, dotyczące inwestycji w zajęcia pozaszkolne. Jak ja chodziłam do podstawówki, to jest niestety początek tego wykresu już, to 40% dzieciaków chodziło na jakieś dodatkowe zajęcia i to zwykle to był dodatkowy angielski, jakaś piłka, coś takiego. Dzisiaj 65% rodziców deklaruje, że wysyła dzieci na dodatkowe zajęcia. Rośnie też liczba uczniów w szkołach niepublicznych. W ciągu dekady to przybyło ich 150 tysięcy, czyli zwiększyła się ta liczba o połowę. I oczywiście można mówić, że być może zwiększyła się też liczba uczniów. A zatem spójrzmy w odsetek uczniów w edukacji niepublicznej. On również zwiększył się o połowę. Czyli rośnie stale z roku na rok grupa osób, które ewakuują swoje dzieci do prywatnej edukacji. A to nie koniec. Zobaczcie na edukację domową. Wiecie, co to jest? To jest taki system, w którym dziecko nie chodzi do szkoły, rodzic odpowiada za jego edukację, on zdaje egzaminy i w ten sposób może albo ominąć szkołę, jeśli ma tam jakieś problemy na przykład z rówieśnikami, czy po prostu problemy, z którymi sobie nie radzi, ale może też dopalić się więc swoją wiedzę, tak? Może po prostu więcej tej wiedzy zdobyć. Różne są powody, żeby na to się decydować, ale liczba takich uczniów to już są nieaktualne dane. MENI mi je przesłało bez ostatniego roku. Na koniec ubiegłego roku takich dzieci było ponad 40 tysięcy. Czyli jeśli dodamy dzieci z edukacji domowej, które są zwykle w publicznych jednak szkołach, do dzieci w edukacji niepublicznej, to mamy już 350 tysięcy dzieciaków, które nie chodzą do publicznej szkoły, których rodzice wybrali inaczej. No i co to wszystko, do czego zmierzamy? System, w którym edukacja dla najlepszych jest płatna, to system amerykański, ale on wcale nie oznacza, że będziemy mieli najlepiej wykształcone społeczeństwo. Nie? To są wyniki Amerykanów w PISA. I znowu, oni mają niższe wyniki z matematyki niż średnia OECD i możecie zobaczyć w ostatnim wykresie, że jednak jest spora grupa uczniów, których oni zostawiają z tyłu. Inwestują w najlepszych, ale ci, których rodzice sobie nie radzą, którym nikt nie podał ręki, zostają z tyłu. No i co się wydarzyło? Można oczywiście, gdybym była złośliwa, to bym powiedziała, że to się wydarzyło, ale to jest też nie do końca prawda, a przynajmniej tylko jeden ze składników tej prawdy, bo w międzyczasie mieliśmy pandemię, mieliśmy strajk nauczycieli, który trochę przemodelował relacje w szkole, które stały się dużo trudniejsze.
I ileś takich czynników, które wpłynęły na to. Jak wrócimy do badań z Warszawy, tam Evidence Institute opublikowało raport z tych badań, no to oni powiedzieli, że jednak w dużej mierze za ten spadek umiejętności uczniów odpowiadała pandemia, ale oczywiście efekt zmian w oświacie też tam widać. No, bo nasza oświata, nie wiem też, czy jesteście tego świadomi, bo każdy z nas jest tylko przez chwilę w tej szkole, przeszła szereg fundamentalnych zmian. Mamy 99 wprowadzenie gimnazjów. W 2004 minister Łybacka wprowadza obowiązkową zerówkę. W 2009 jest obniżenie wieku szkolnego, czyli dzieci, czyli sześciolatki idą do szkoły. To wszystko sprawia, że nasze polskie dzieci uczą się przez 10 lat tym samym systemem. Tak? Że wszystkie przez 10 lat od zerówki do końca gimnazjum mają ten sam program nauczania. I to okazuje się bardzo ważne. W 2011 minister Hall robi totalną reformę podstaw programowych. Znowu wielka zmiana dla całej szkoły. No, potem zmienia się władza i w 2016 roku nam się odwidziało i jednak sześciolatki nie idą do szkoły, podnosimy wiek startu szkolnego. W 2017 odwidziały nam się gimnazja, w związku z czym nasz czas kształcenia ogólnego skraca się do 9 lat. Czyli dzieci ze środowisk, którymi nikt się nie opiekuje, uczą się już tylko 9 lat tego samego, co cała reszta. No i 2018 kompletna znowu reforma podstaw programowych, znowu zupełnie czego innego ta szkoła ma uczyć i zupełnie w inny sposób. Czyli zobaczcie, to od 20 lat mamy nieustanne zmiany w szkole. I to wszystko, o czym wam mówię, prowadzi do tego, i to jest moja hipoteza, jakby nie trzeba się z nią zgadzać oczywiście, że my zmierzamy w stronę, w której takich chłopaków jak Wojtek Zaremba możemy zgubić. Bo jeśli będziemy dbać tylko o te dzieci, których rodzice mają wyższe wykształcenie, bo też z badań edukacyjnych wiemy, że to wyższe wykształcenie zwykle przekłada się na to, że dzieci będą miały wyższe wykształcenie. Więc jeśli będziemy tylko skupiać się na tych osobach, to my zgubimy takich chłopaków z Kluczborka, którzy są zdolnymi matematykami, którzy potem mogą być zdolnymi programistami, którzy mogą wpisać się w tą ekonomię. Co więcej, jeśli obniżymy poziom nauczania matematyki, to stracimy na tym wszystkim, bo oczywiście nie trzeba być programistą w globalnej ekonomii. Na Boga, nie wszyscy muszą być pisarzami, którzy umieją pisać, nie wszyscy muszą być matematykami, którzy umieją matmę, nie wszyscy muszą być programistami, którzy Te umiejętności programowania też posiądą, ale wszyscy powinni mieć szansę, by się w tym wykazać, nie? Z czego to wszystko się jeszcze bierze? Bo powiedzieliśmy o pandemii, powiedzieliśmy o strukturalnych reformach. My fatalnie płacimy nauczycielom. Zobaczcie, nauczyciele odchodzą ze szkoły, brakuje 20 tysięcy, średnia wieku to powyżej 40 lat, dlatego że my im płacimy 1000 złotych mniej średnio niż innym osobom wykształconym z magisterium. My nie pozwalamy im się rozwinąć zawodowo, bo pieniądze, które oni dostają, to tak jakby wszystkie pensje sprowadzić do jednej waluty. I pieniądze, które oni dostają, no to przybywa im 5 tysięcy, 5,5 tysięcy jednostek. Tak zobaczcie, jak na przestrzeni 15 lat mogą rozwinąć się nauczyciele w Niemczech, w Holandii, w Irlandii czy nawet na Cyprze. Tak, jaki oni mogą przejść awans zawodowy. Mamy kryzys psychiczny najmłodszych, to znaczy jak dzieci, które cierpią na zaburzenia psychiczne, mogą się uczyć, nie? Jak mogą nadganiać program, jeśli najpierw muszą nadganiać siebie. No i teraz, ponieważ to jest kongres Regeneracja i ja generalnie uważam, że my możemy bardzo dużo zrobić, że nic nie jest zapisane, wiecie, na stałe. Tak jak te 84 lata temu ktoś chciał zapisać, żeby Polski nie było i żebyśmy my nie mieli już nic do gadania w historii, a my jednak tu jesteśmy, nie? Więc moim zdaniem edukacja, żeby zadbać o tych chłopaków z Kluczborka i dziewczyny z Kluczborka, potrzebuje spokoju, czyli końca takich strukturalnych reform, nieustannej przewalanki. Żeby to zrobić, to jest potrzebna debata nad celem i taka zgoda co do kierunku, w którym chcemy podążać. Czy wy słyszeliście kiedykolwiek, żeby politycy mówili o celu polskiej edukacji? Mówią o pieniądzach dla nauczycieli. Mówią o zmianach w podstawach programowych, o egzaminach. Znowu o pieniądzach dla nauczycieli. Nikt nie mówi o tym, do czego tak naprawdę to wszystko ma zmierzać. Po co wy się uczyliście? Po co wszyscy się uczą? Potrzeba też nam polityki opartej na faktach, to znaczy powrotu do edukacyjnych badań i dokręcania precyzyjnie śrubek, tak żebyśmy osiągali te cele, które sobie wyznaczymy. No i oczywiście potrzeba nam współpracy. I w tej wszyscy obserwujemy, co się dzieje na scenie politycznej. Ta współpraca praktycznie na tym poziomie nie istnieje, a myślę, że dla systemu oświaty, do tego, żebyśmy wszyscy zmierzali w stronę tych celów, na które się umówimy może kiedyś, że to jest kluczowe. Bardzo wam dziękuję.